Witajcie, w tym odcinku mam dla Was laptopa Lenovo, którego będziemy tutaj naprawiać na filmie. Jakość dźwięku uległa troszkę polepszeniu, ale to na końcu filmu dodam taką adnotację dlaczego. Zapraszam do oglądania. Mam przed sobą ten laptop. Po kliknięciu tutaj przycisku klawiatura zostanie podświetlona. Tego nie widać na filmie, no bo kadr jest dobrze doświetlony. No i ty, tyle z jego działania, bo na ekranie nie pojawia się żadna tutaj treść. Nie zostaje nawet podświetlony. Postanowiłem, że go rozbiorę i ku mojemu zdziwieniu była tylko jedna śrubka, która trzymała całą obudowę, znajdowała się na środku. Odkręciłem ją. Klient tutaj mówił, że sobie dysk wyjmował, no i pewnie nie wkręcił tych śrubek. Wszystko w środku, bateria, pamięci. Wyjąłem te dwie pamięci, RAM i włożyłem tylko jedną kostkę z nadzieją, że to coś da. Więc zaczynamy pierwszą próbę. Bez zmian. Klawiatura tak samo. Pierwsze podejście zawiodło, ale by było za szybko. Postanowiłem, że odkręcę tutaj radiator od procesora i grafiki. Zobaczę, w jakiej kondycji jest pasta termoprzewodząca. Nie była taka zła. Kolejna próba to podgrzanie układu graficznego temperaturą około dwieście stopni, delikatnie, sam rdzeń układu. Myślę, że tyle wystarczy. Założę teraz chłodzenie tutaj tak jak było. Pastę nałożę później, nową, termoprzewodzącą. No i robimy test. Klawiatura, jak widać, zaświeciła się na kolor czerwony, a ekran się nie zaświecił, czyli nadal laptop nie działa. Wykluczyłem sobie RAM, układ graficzny częściowo. Mógłbym podpiąć zasi- zasilacz serwisowy, ale niestety tego dnia był uszkodzony i nie miałem możliwości, więc operowałem na baterii.
Także kolejnym pomysłem był, była pamięć BIOSu. Znalazłem ją sobie tutaj na płycie głównej. Na szczęście była z tej samej strony. Odpiąłem zasilenie, baterię BIOSu i baterię tą, co zasila płytę główną. Wyczyściłem porządnie grot. Nałożyłem trochę topniku na układ i za pomocą pensety jedną stronę podnosiłem do góry, gdzie podgrzewałem grotem. Według mnie jest to jeden z lepszych sposobów. Na pewno lepszy niż grzanie hotem w kość BIOSu. Pamięci tego nie lubią. Jeszcze umiejętne wylutowanie to tak, ale tutaj musiałbym baterię wyjmować, a tak sobie elegancko pensetką poradziłem. Do programatora zgrywam stary wsad, robię dump pamięci. Teraz nowa pamięć leci do układu. Nowa zawartość te, te, tego układu została właśnie wrzucona, aby dioda niech zgaśnie. Dobra. Weryfikacja OK. No i zostało, aby wlutować i zobaczyć, czy coś się zmieniło. Tak samo jak wylutowałem. Jedna strona, potem druga. Odrobina cyny tam sobie nałożyłem. Małe poprawki, żeby to ładnie wyglądało estetycznie. Druga strona. Wydaje się być dobrze. Czas na testy. Podpinam baterię. Klawiatura znowu działa. No i mam treść na ekranie, logo Lenovo i komunikat, że brak urządzenia bootującego chyba, czyli że dysku tutaj nie ma. Zostało mi, aby go złożyć, ale zanim to zrobię, wymienię tutaj pastę termoprzewodzącą i wyczyszczę tutaj za pomocą mojej maty silikonowo-ręcznikowej pozostałości tej pasty. Czyszczę szczoteczką pozostałości, jeszcze tutaj w rogach zostało.
Układ graficzny tak samo, trochę palcem i jest jak nowy. Naniosłem pastę M X dwa, która mi się właśnie skończyła, i roztarłem to po całym procku i grafice klejem takim do pistoletu, takim sztyftem na gorąco. Nie da się porysować tutaj tego rdzenia, więc jest dobrze. Skręcam to wszystko tak jak było. Tutaj warto dobrze to poskręcać, żeby dobrze dolegało do układów. Podpinam baterię BIOSu, baterię tą do płyty głównej. No i na koniec obudowa. Za dużo skręcania tutaj nie mam, bo aby jedna śrubka. Klient ma swoje śrubki, więc sobie poskręcę. Ostateczny test po złożeniu. Klawiatura działa, tylko przy tym świetle nie widać. No i ekran został podświetlony, wyświetliło się logo Lenovo. Jest tak, jak być powinno. Wyjaśnienie na końcu, więc wyjaśniam, o co tu chodziło. A tutaj krótkie wytłumaczenie na temat tego, dlaczego nagrałem z mikrofonu, bo kamerka mi padła, yy, przestała nagrywać głos, niestety zaczęło to szumieć, trzeszczeć, nie dało się tego słuchać i postanowiłem, że wyciągnę z szafy swój mikrofon, na którym nagrywałem pierwsze rapsy. Tutaj mam kartę dźwiękową, Scarlett dwa i dwa. No i właśnie jestem na etapie montowania filmu, także mam nadzieję, że film się będzie podobał, a ja w formie narra- narratora siebie nie widzę, więc mówiłem to tak, jakbym to robił. Nie wiem, coś kombinowałem, próbowałem, mam nadzieję, że będzie Ci się podobało. Cześć!